Witam Państwa. Nazywam się Kacper Borys. Jestem prezesem inicjatywy SUSSEN Strajk Uczniowski sprzeciwiający się systemowi edukacji narodowej. Przyszedłem tutaj pod ministerstwo, bo widzę, że Państwo są bardzo zainteresowani edukacją. Według mnie, aby edukacja naprawdę była porządna, należy znieść przymus szkolny. Edukacja powinna być wolna. Uczniowie powinni uczyć się tego, czego chcą. 21 marca organizujemy ogólnopolski strajk uczniowski przeciwko przymusowi szkolnemu. Tego dnia nie wracamy więcej do szkoły. Zapraszam Państwa serdecznie na strajk. Więcej na stronie sussen.pl/strajk. Dziękuję.
W jakim wieku dzieci będą decydować o tym, czy się będą uczyć, czy nie?
To może tak nie wchodźmy w dyskusję.
No nie wiem, bo jestem ciekawa, jakie dzieci. Co, ośmiolatkowie sami Nie, nie prywatnie.
Tak możemy sobie prywatnie porozmawiać nie przez mikrofon? Dobra, to jeszcze kolega.
Pan to ogłosił publicznie.
Generalnie my się nie zajmujemy władzą rodzicielską, dlatego władza rodzicielska pozostaje, rodzice decydują.
To nie chodzi o władzę rodzicielską. Ale to nie o to mi chodzi.
Rodzice do 18 roku życia decydują, czy dzieci powinny się uczyć, gdzie się powinny uczyć i tak dalej, tak? Natomiast jeśli znosimy obowiązek szkolny, to jakby ten udział ucznia w decydowaniu o sobie jest większy.
Sposób, dlaczego nasze kwiaty są zwiędłe, są zniszczone, dlaczego taka wiązanka pokrzewowa u nas jest?
Generalnie ja protestu nie popieram, natomiast 21 marca robimy ogólnopolski strajk uczniowski przeciwko przymusowi szkolnemu.
Ja powiem prosto, panie Czarnek, szkoda mi było
Chcemy znieść przymus szkolny.
O.
pieniędzy na dobre kwiaty dla pana.
21 marca jest ogólnopolski strajk. Na TikToku mamy ponad milion wyświetleń.
I te kwiaty odwzorowują to, jak polska edukacja aktualnie wygląda.
Strajk jest popularny. Mamy lokalnych liderów.
Wygląda właśnie w ten sposób.
Proszę bardzo, zapraszam na strajk.
Jest zwiędnięta, jest nawet gorzej, bo te kwiaty, powiem szczerze, wyglądają świetnie w porównaniu z tym, jest
Dziękuję bardzo. Pan nie popiera, ale nie popiera pan strajku. Nie.
Tego za mało wiem o nim, ale z tego co widzę, to raczej to jest lewacka rozróba jakaś niż
zwiędnięta, jest pożółkła, a powinna tak naprawdę być edukacją kwitnącą, rozkwitającą, powinna być edukacją, która tętni życiem, nie tak jak te kwiaty.
A pan by chciał, żeby nie było obowiązku szkolnego, żeby kto nie chce, a kto powinien decydować o tym, czy dziecko, czy rodzic?
Powinien o tym decydować rodzic, bo my się nie zajmujemy władzą rodzicielską.
No i Państwo teraz chcielibyśmy dotytułować wszelkie przedmioty, które pan Czarnek nam zabrał, które pan Czarnek
Chcemy znieść obowiązek szkolny, aby nie mogło państwo wymuszać. Ogólnie jako SUSSEN, organizacja SUSSEN Strajk Uczniowski sprzeciwiający się systemowi edukacji narodowej, chcemy również sprywatyzować szkołę oraz zautonomizować. Natomiast strajk się skupia jedynie na zniesieniu obowiązku szkolnego.
SUSSEN.